Publiczne opowiadanie o depresji regulują trzy zasady. Po pierwsze, depresja może dotknąć każdego, ale lepiej by był z klasy średniej. Depresja biednych budzi w nas niepokój, depresja bogatych jest zbyt irytująca.
Bardzo nam zależy, żeby spektakl Jak płakać w miejscach publicznych trafiał do osób zarówno zmagających się z kryzysem psychicznym, jak i do osób, które odczuwają czasami smutek, lęk, jakąś niepewność.
Po drugie, depresja to cierpienie, a cierpieniem się emanuje.
Uważamy to za kwestię społecznie bardzo istotną, społecznie, ale też prywatnie. Są to rzeczy, o których chcemy mówić.
Depresja to żaden wstyd, tylko choroba. Tak jak zapalenie wyrostka albo złamana noga.
Po prostu jest.
Idąc na pierwszą próbę, byłam święcie przekonana, że będziemy płakać, będziemy wchodzić w bardzo depresyjne i bardzo ciężkie tematy, ale okazało się, że sama praca nad spektaklem była bardzo pozytywna i bardzo dużo śmiałyśmy się i leżałyśmy w barłogu.
Nie gloryfikujemy smutku, natomiast dajemy przestrzeń tym emocjom, szanujemy je i uznajemy.
Stworzyliśmy fajne stado, które zjednoczyło się w zdrowiu, radości, witalności, energii, tańcu, śpiewie i rytuałach prowadzących do życia.
Inspiracją do zbudowania świata scenograficznego stał się sam tekst i jakby odniesienie do momentu, kiedy budował się kapitalizm w Polsce. To było takie pożegnanie prostego świata i prostych wyborów. Zostaliśmy zalani dobrem, wobec którego trochę nie wiemy, co mamy wybrać i w którą stronę iść.
Kocham leżeć tak bardzo, że moje ciało instynktownie dąży do pozycji horyzontalnej.
Kiedy pracuję nad ruchem, nie skupiam się na tym, żeby wyrazić emocje albo przeprowadzić opowieść. Skupiam się na kondycji ciała, w tym zawierać się może albo uruchamiać w wyobraźni widza opowieść albo jakieś emocje. Natomiast zwracam uwagę na kondycję bohaterów, przez jakie transformacje one przechodzą, przez jakie stany, jak te stany możemy wywoływać fizycznie, ale też jakie warstwy znaczeniowe możemy dodawać do tekstu poprzez ruch. No chyba to jest taka główna rzecz, na której mi zależy, no zwłaszcza w tym spektaklu.
Ja bardzo kocham komponować muzykę do spektakli teatralnych i mam jakieś takie poczucie, że ona pełni tam bardzo ważną też czasami aktorską rolę, mimo że jest czymś, co jest raczej w tle. Ale mam takie poczucie, że właśnie dobrze dobrana, skomponowana muzyka w scenie może bardzo wydobyć sensy, które chcemy z tej sceny powiedzieć.
Chciałabym, żeby po obejrzeniu tego spektaklu widzowie wyszli z taką refleksją, że depresja nie jest niczym wstydliwym.
Zależy nam na tym, żeby w spektaklu poruszać tematy zaangażowane społecznie, ważne społecznie, a zdrowie psychiczne jest tym tematem i dlatego podejmujemy go, żeby opowiadać historie nam bliskie i naszym bliskim bliskie.